Siemaneczko, z tej strony GryZzLI osiemdziesiąt dziewięć, a dzisiaj sobie, jak widać, zagramy na serwerze m c kropka craftgames kropka p l na Skywarsach. Pierwszy odcinek z tego był, tylko że pierwszy odcinek był, że, że tak powiem, taki sobie.
O ja.
No, nie był jakoś taki genialny, bo się yy, trochę jąkałem, brakowało mi słownictwa i takie tam, ale dobra. Jej! Odpaliłem ziomeczkowi z mojej drużyny T N T. Dobra, pierwsze co? Jedzonko. Tu jest moje jedzonko. Dobra, tu nic nie ma, tu nic nie ma, tu nic nie ma. To idziemy się wkopać. A, nawet nie trzeba, już zrobili. Tacy uprzejmi. Aha, dobra, lag. Lagi mam. Dobra, tu ktoś się wkopał. Szybko. Nie, to mi coś... Czuję, że to mi nie pójdzie. Zabrał mi. Kopiemy. Jak najkrócej. Tymi rzeczami. No i gościu zabrał mi patyki, no co za fleja. Dobra, kopiemy. Mm, żelazo, jeszcze jedno żelazo, poproszę. Jedno żelazo. Jedno. No once! Nie potrzebuję węgla, potrzebuję żelaza. Hej. Nie rzucaj mi jajkami. Nie wiesz. Dobra, piecyk już. E. Hop, hop. No, jeden. No nie wierzę.
Jedno żelazo. No. Dawaj, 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 dawaj. Dobra, teraz jakoś będzie. No, hop. Co to jest? O, złote marchewki ktoś wrzucił. Pójdziemy sobie trochę głębiej. Albo nie, to nie ma sensu. Dobra, styknie. Nie, to, to mi nie, to, to mi nie wyjdzie. Nie chcę złota. Chociaż mam jabłka, mógłbym sobie zrobić za chwilę. Come on. Żarcie. Kopiemy sobie. O, diaks! Sweet. Pięć minut, a ja nic nie mam ze zbroi. Fail. Lag. Lagi. I jeszcze jedno. Mam nadzieję też, że się pojawi na moim kanale. Znaczy, nie mam nadziei, na pewno się pojawi na moim kanale Left four Dead. Tak. Dwójka oczywiście, bo jedynka to nie ma po co grać. Jezu, zaraz się zapytam, czy ktoś nie ma żelaza na zbyciu. Naprawdę. To była cienka runda i to bardzo. Cztery minuty do upadnięcia ściana, ja co? Tak naprawdę bez niczego. Diaks! Mamy już diaksowy mieczek. Spoko. Jeszcze tylko cała zbroja z żelaza i to by było. To, to już praktycznie praktycznie byśmy to wygrali, wygralibyśmy to.
Tylko nie lubię takich momentów, gdzie psuje mi się już kilo, tak powiem, pęka. No to bym se poleciał. My jesteśmy team zielony, tak. I planuję sobie kupić na tym serwerze ym, Super V I P-a, bo V I P-a się nie opłaca. Super V I P ma na start kilo żelazny z y, F N C jeden chyba. Albo dwójką. Ale nie, tu się V I P-a opłaca kupować, bo na przykład <coughs> przepraszam was. Mm, zwykły gracz płaci na przykład na Skywarsach załóżmy tysiąc, tysiąc pięćset monet. Przepraszam, dwa tysiące monet za y, coś tam. A suf-, Super V I P za tą samą rzecz może zapłacić tysiąc. Bo jest Super V I P-em i ma tak jakby y, zmniejszoną, zmy-, zmniejszony zakup, czyli co ja gadam, nie zmniejszony zakup, tylko zmniejszoną cenę za-, zakupowanego, e, produktu, że tak powiem. Właśnie zaraz, o właśnie. Nie, nie opłaca się już chyba robić. Bo sobie zrobimy tak z mieczyka. Mamy sobie na trójkę. Really? Dobra, dostaliśmy coś. Aha, to cienko. Ma kto. Sorry za tą e, krótką e, cięcie. No, sorry za to cięcie, ale ale, ale niechcący mi się kliknął alt, a ja na alcie mam. Dobra, nie. No, na środku nie powiem, żebym był pierwszy. To mi się przyda. To nie. Dobra. Ruszamy.
W bój. Hmm. No nie wierzę. To jest niemożliwe. <laughs> W ogóle nie rozumiem takich ludzi. Nie rozumiem, jak oni to robią. Mają ostrość to na bank, bo mnie zdjął na cztery, cztery lub pięć shotów. I to jest wkurzające. A po drugie, dziwne, że go nie zabiłem. Tak. Dobra. Ziomeczki. To by było na tyle w tym jakże zarąbiaszczym odcinku. Zapraszam Was do subskrybowania, łapkowania, jeśli się filmik spodobał. Ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!